Cześć, witam. W jednym z ostatnich filmów pokazywałem Wam, jak wypełnić wniosek o dofinansowanie dla przezimowanych rodzin pszczelich, a dzisiaj pokażę Wam, jak taki wniosek można złożyć przez internet. Wchodzimy sobie tutaj w mObywatel, klikamy tutaj zaloguj i jeżeli macie aplikację, to logujecie się kodem Q R z aplikacji albo profilem zaufanym, e-dowodem lub bankowością elektroniczną, tak? Ja akurat mam profil zaufany, więc y, zaloguję się profilem zaufanym. Wy natomiast no, musicie wybrać sobie tutaj takie logowanie, jak, jakie używacie do logowania się do różnych portali właśnie rządowych. No i dobrze, jesteśmy zalogowani w aplikacji mObywatel i tutaj na głównej stronie w popularne usługi wybieramy sobie wyślij pismo ogólne. I znowu klikamy wyślij pismo ogólne. Tutaj są informacje, tak, różne, jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj to porozwijać i poczytać, ale możecie równie dobrze kliknąć tutaj wyślij. Pierwsza sprawa, słuchajcie, no to wiadomo, musimy do kogoś to zaadresować. My wysyłamy do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, więc wpiszemy sobie tutaj w polu wyszukiwania minimum trzy znaki agencja. No ale zobaczcie, mamy tutaj agencja wywiadu i jakieś tam inne, tak? Rozwoju, jakiś tam inwestor, coś tam, więc no nie o to, co nam chodziło. Wpiszemy sobie początek Agencja Restr- Restrukturyzacji, ale tutaj już pole wynajduję po kawałku, tak? Szukacie sobie swojego, swojej agencji i może się okazać, że jej tutaj nie ma. Ja jak pierwszy rok, pierwszy rok tutaj składałem, to też się zdziwiłem, bo akurat Starachowic, agencji, której ja potrzebuję, tutaj na liście nie było. Dopiero później, słuchajcie, doszedłem do wniosku, takiego odkrycia, można powiedzieć, że tu jest teraz napisana agencja, więc on szuka wszystkie te biura, które się nazywają Agencja Restrukturyzacji, ale nie wszystkie się tak nazywają. Niektóre nazywają się Biuro Agencji, powiatowe na przykład, tak? Jeżeli wpiszecie sobie nie agencja, tylko agencji, to wam się tutaj pojawi cała reszta, tak? Pole, tak jak mówię, działa na fragmenty, więc jak sobie wpiszę stara, jak Starachowice, to znajdzie mi to biuro powiatowe, które chcę. Musicie tutaj wyszukać swoje i to jest biuro, do którego podlegacie ze względu na miejsce zamieszkania. I klikacie, żeby wybrać. Rodzaj pisma wybieracie sobie wniosek, wpisz tytuł pisma, wniosek o pomoc do przezimowanych rodzin. W treści pisma wpisujecie sobie na przykład Tak, taką notatkę sobie robicie. I teraz tak, z dysku możecie dodać załączniki. Oczywiście będziecie potrzebowali, po pierwsze, ten wniosek, który wypełnialiście, który pokazywałem. Można go oczywiście wypełnić w tym formacie tam X L S, tak? Można taki format tutaj załącznika dodać, czyli ten arkusz kalkulacyjny można wypełnić i go tutaj załączyć. Można w P D F-ie sobie ściągnąć ten wniosek, na przykład wypełnić normalnie długopisem, jeżeli się nie czujecie na siłach albo nie macie możliwości, na przykład no nie macie pakietu Office, to możecie wy-, wypełnić zwykły długopisem i potem sobie go na przykład zeskanować albo zrobić zdjęcie, ale zdjęcie musi być naprawdę takiej wysokiej jakości, przy dobrym oświetleniu, żeby to pismo na zdjęciu było czytelne, żeby ci ludzie w agencji widzieli, co tam jest napisane, tak? J P G też na przykład można, tu załączników można dużo różnych. I druga rzecz, musicie mieć zaświadczenie z weterynarii, również zeskanowane, bo też musicie je teraz tutaj załączyć. Więc pierwsze, dołączamy wniosek. Klikamy sobie pyk, załączamy wniosek. Tutaj klikamy teraz dodaj kolejny załącznik i wybieramy z dysku zaświadczenie to z weterynarii o rejestracji i posiadanych rodzinach pszczelich. Zjeżdżamy sobie na sam dół i klikamy sobie dalej, tak? Mamy taki podgląd pisma, tu są wszystkie dane i można je wysłać albo bez podpisu, albo tutaj przejść do podpisu i je jeszcze tak dodatkowo podpisać. Czyli przechodzimy do podpisu, podpisz podpisem zaufanym. Aby potwierdzić, zaloguj się do swojego banku lub innego dostawcy tożsamości, z którego usług korzystasz. I znowu nas tutaj wywala, tak? Do banku będziemy się musieli tutaj zalogować, potwierdzić i kliknąć później jeszcze tam wyślij. I tak przygotowany wniosek mamy wysłany do agencji. Ja już tego robić tu nie będę na razie, bo nie mam zaświadczenia z weterynarii, jeszcze nie byłem w inspektoracie, ale mniej więcej Wam tutaj drogę pokazuję, jak to można zrobić. Drugą możliwością wysłania tego pisma jest platforma EPUAP. Wchodzimy sobie tutaj na EPUAP, klikamy zaloguj się i znowu mamy to samo, co było wcześniej, czyli albo profil zaufany, e-dowód lub bankowość elektroniczna i po prostu się logujemy. No i dobra, jesteśmy zalogowani, słuchajcie, i tutaj możemy sobie kliknąć, zobacz katalog spraw. Jeżeli chcemy znaleźć urząd, to tutaj musimy odwrotnie wpisać kod pocztowy lub miasto. Ja sobie wpiszę Starachowice i jako drugie mi znajduję Biuro Powiatowe Agencji Restrukturyzacji. Klikam sobie wybierz i klikam sobie tutaj pokaż sprawy wybranego urzędu.
Teraz zjeżdżam sobie niżej na sprawy ogólne i klikam pisma do urzędu. I mamy tutaj pismo ogólne do podmiotu publicznego. Klikam załatw sprawę i mam to samo, co miałem na mObywatelu. I to już wypełniamy tak samo jak wcześniej. Czyli po prostu z tego ePUAP-u przerzuca nas na mObywatel, żeby załatwić to tam, tak? Tylko tutaj jakby wyszukiwanie urzędu jest troszeczkę inne, ale reszta już później tego wniosku jest no, taka sama jak, jak tam. I to wszystko. Składacie, możecie oczywiście też pismo wysłać pocztą, listem poleconym, możecie iść osobiście i zanieść, to akurat można załatwić samemu w okienku, nie ma problemu. I to tyle, jak widzicie, nie jest nic skomplikowanego.